Koronowana Służebnica. 9 spotkań z Maryją.
Kochani, nie wiem, jaki macie pomysł na drugą połowę sierpnia tego roku, ale myślę, że planując ten czas, powinniście uwzględnić taką wyjątkową rocznicę, którą jest 300 lat od koronacji obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej. Ile razy patrzymy na ten obraz, to nie ma innej możliwości. Zawsze się zderzymy z ręką Matki Bożej, która takim prawie że bezlitosnym gestem wskazuje na swojego Syna. Mówi, to jest droga, Jego słuchajcie, idźcie za Nim, to czyńcie, co wam powie. Ja tego doświadczam każdego roku, kiedy z ludźmi wędruję na Jasną Górę. W tym roku też się wybieram od 17 sierpnia na nowennę. I mam nadzieję, że na tej nowennie wszystkim dane nam się będzie spotkać. Po prostu przyjdźcie, bądźmy razem, dajmy się poprowadzić Maryi. Niech nas pouczy o tym, co jest istotne, co ważne w Ewangelii.
Nowenna przed głównymi uroczystościami jubileuszu 300-lecia koronacji obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. Jasna Góra od 17 do 25 sierpnia.
Zapraszam, biskup Grzegorz Ryś.